Po jakże udanej trzeciej lekcji pora na lekcję czwartą, a w niej dotkniemy tematu zup i czy w ogóle jakkolwiek taka rybka z puszki łączy się z zupami.
Ja uwielbiam zupy rybne i jestem w stanie sobie to wyobrazić.
Ale rybne, takie stricte rybne, ale może jakiś rosół, może rosół to złe słowo, ale bulion.
Bulion rybny?
Bardzo szybki.
Jak najbardziej, ale na rybie z puszki?
Tak, czemu nie? Ja kiedyś próbowałem, muszę się z wami tym podzielić, kochani. Bulion warzywny, bardzo intensywny. Wegetarianie często sobie taki sprawiają, ale fajnie dorzucić do niego taką rybkę. Tylko tak jak przy poprzednich potrawach, może nie zawsze z sosem, bo sos pomidorowy zrobilibyśmy może pomidorówkę rybną, ale taką rybę właśnie z wody morskiej, czy nawet z oliwy z oliwek, to wszystko się łączy i to się uda. Gwarantujemy, że jeżeli dorzucimy do garnka z dużą ilością warzyw 2-3 puszki takiej rybki, to ona bardzo subtelnie poda nam ten rybny, bardzo korzystny smak.
Bez zalewy. Zalewy wykorzystamy do innej okazji, bo oczywiście się nie wyrzucamy.
To czegoś innego.
A ja Ciebie zaskoczę i Was Państwa. Miałem okazję przygotowywać alternatywny żurek. I taki żurek na grillowanej bądź wędzonej makreli z puszki smakuje wybornie. Oczywiście bulion bez użycia mięsa, bez użycia kości. Natomiast wędzenie albo z makreli, albo z tofu i dodatek tej ryby do środka idealnie podkręca.
Czyli takie święta wielkanocne z makrelą z puszki.
Tak, z braci Budnik albo z produktami Graal jak najbardziej.
Dlaczego nie?
Natomiast słuchaj, mamy 35 stopni na zewnątrz.
O jest upał.
Nie wyobrażam sobie, żebyśmy jedli rosół, czy choćby żurek. Chłodnik.
Litewski.
Nie. Ja zrobię gazpacho. I to idealna alternatywa dla osób, które może chcą zacząć jeść zupy rybne, ale dobry sposób, żeby zacząć jeść te zupy w postaci ryby jako dodatku, a nie bazy.
No tak, to dobry pomysł.
Tak?
Tak, zaczynamy.
Zaczynamy. Gazpacho, czyli legendarny hiszpański chłodnik, zazwyczaj łączony z dojrzewającymi szynkami. My zrobimy to po swojemu, bo z rybą w puszce wybierzemy fileciki w pikantnym sosie, czyli to będzie taka bomba, ale alternatywnie możemy użyć również fileta z makreli. Generalnie chodzi nam o to, abyśmy użyli ryby w sosie pomidorowym, ponieważ ten sos też powędruje do gazpacho. Wszystkie warzywa musimy pokroić w dość niestaranne kawałki, musimy się tutaj starać, ponieważ jak to gazpacho będziemy to wszystko blenderować, miksować na dość gładką masę, czyli paprykę czerwoną, paprykę zieloną, wycinamy z nich gniazda nasienne, wrzucamy do miksera. Pomidor nie musimy obierać ze skórki, pozbawiamy tylko szypułki, kroimy na cztery, wycinamy twarde gniazdo ze środka i również wrzucamy do blendera. Jeżeli chodzi o ogórka, kroimy na cztery, wycinamy nasiona, ponieważ one zostaną i będą nam chrupać, natomiast cały ze skórą pokrojony, pozbawiony tylko gniazd wędruje również do środka. Papryczka chili, a i owszem, również do środka. No i przyszedł czas na śledzika. Śledzika w pikantnym sosie. Otwieramy. Na razie sam sos, bez ryby. Wędruje również do środka. Teraz oliwa z oliwek Odrobinę octu, odrobina chleba, całość miksujemy.
No dobrze, czyli kochani, kolejny tip od nas dla Was już za nami, czyli pomysł na zupę. Coś, co na początku wydawało się może nie do końca spójne, no udowadniamy, że to gra. Znaczy my dajemy Wam tą gwarancję, bo Wy nie możecie spróbować ani powąchać, no ale my to robimy i jest, no to jest petarda.
Musicie spróbować zrobić to w domu. Rozmawialiśmy o tych zupach na gorąco, o tym, że można zrobić bulion, o tym, że można zrobić nawet żurek alternatywny. Natomiast mamy lato i my zdecydowaliśmy się na przygotowanie gazpacho. Gazpacho z dodatkiem sosu z ryby. Natomiast sama ryba powędruje już na górę. W naszym przypadku to jest pikantny śledzik. Idealnie pasuje do konwencji pikantnego chłodnika gazpacho.
Do tradycji gazpacho, który jest pikantny sam w sobie, tak? I bardzo odświeżający, ten właśnie taki jest. Na wierzch jeszcze trochę ogórka i no, pomysł, który musicie wykorzystać w domu, zaskoczyć czy domowników, czy znajomych i to bardzo szybko, dopóki jeszcze mamy taką pogodę, a nie inną i możemy zaskoczyć szybkim ochłodzeniem.
Dokładnie, także nie traćcie czasu. Produkty proste, odtworzyć nasz przepis i zapraszamy. Gazpacho z rybą, bo nie będziemy tutaj się ograniczać do pikantnego śledzia. Możemy użyć, tak jak powiedzieliśmy, makreli. Ważne, żeby ryba była w sosie pomidorowym.
I to była lekcja czwarta. Czas na następną.